Matko Jezusa i nasza Matko Maryjo, dziękujemy Ci za otrzymane przez Twoje wstawiennictwo łaski. Prosimy, nadal kieruj nami, byśmy zawsze wypełniali Bożą wolę. W Twoje ręce oddajemy ten nowy numer dwumiesięcznika Miłujcie się i wszystkie inne, gdziekolwiek się znajdują. Prosimy, dysponuj nimi dla najlepszego pożytku duchowego ludzi. Tobie oddajemy pod opiekę każdego, kto weźmie do rąk ten numer Miłujcie się i jakikolwiek inny, gdziekolwiek na świecie.
Przedstawiamy nowy numer Miłujcie się, a w nim: czy istnieje życie po śmierci? Sięgając do doświadczeń osób, które przeżyły śmierć kliniczną, możemy odkrywać tajemnicę życia wiecznego. Świadectwo Beaty pokazuje, że nagła śmierć czteroletniego synka, mimo ogromu związanego z nią cierpienia, może być też doświadczeniem zmartwychwstania. I dam wam serce nowe. Mocne i wzruszające świadectwo Marty, która przez lata była zagorzałą, wrogo nastawioną do kościoła ateistką. Przeszkody w budowaniu więzi małżeńskiej. Jest pięć głównych obszarów wywołujących problemy. Warto je poznać, by uniknąć klasycznych błędów. Warto żyć w czystości. Świadectwo Marty i Tomka, młodych małżonków, którzy poznali się we wspólnocie Ruchu Czystych Serc. Te i inne ciekawe artykuły w najnowszym numerze Miłujcie się. Zapraszamy do lektury.